Siemaneczko, <laughs> jako że dzisiaj jest niedziela i mamy odcineczek specjalny, tak więc przychodzimy do Was z odcineczkiem o naszych zainteresowaniach, tudzież o tym, czym my się w ogóle zajmujemy. E, mianowicie, jak pewnie dobrze wiecie, ja zajmuję się kamyczkologią e, na Akademii Górniczo-Hutniczej i co to w sumie jest? No, geoturystyka jest to mega fajny przedmiot, ale dla ludzi, których ciekawi bardziej historia Ziemi niż turystyka. E, Dlatego, że możemy się tam dowiedzieć bardzo dużo rzeczy o paleontologii, o geologii świata i naprawdę, jeżeli kogoś to rajcuje, no to to jest kierunek idealny dla tej osoby. Mnie nie rajcuje, <laughs> ale słucham, co się tam dzieje i na przykład bardzo, jest bardzo dużo ciekawostek, które mogą wpłynąć po prostu na zwykłego człowieka, w sensie mogą go zainteresować. I jeżeli chodzi tak, o taką ciekawostkę, no to mógłbym wam powiedzieć, że na przykład w sensie każdy z nas wie, że dawniej był jeden kontynent. Ten kontynent nazywał się Pangea, ale mało kto z nas wie, że nawet ty, który to dzisiaj oglądasz, może być wynalazcą tudzież odkrywcą. E, dlatego, że żył sobie pewien geolog tak dawno temu, e, mianowicie nazywał się Alfred Wegener. I Alfred Wegener to był przeszef, dlatego że on pewnego razu spojrzał po prostu sobie na mapę i sobie myślał, że kurde, fajna ta mapa, w sensie bardzo fajnie te kontynenty wyglądają. I Alfred Wegener zasłynął tym, że jest on twórcą teorii dryfu kontynentów, a mianowicie patrząc na tę mapę, dosłownie takim wzrokiem sześciolatka uznał, że boki kontynentów pasują do siebie i że jakaś magiczna siła musiała je rozerwać. Oczywiście chodzi tutaj o jakieś procesy geofizyczne. One rozerwały te kontynenty i dzięki temu mógł na przykład dopasować Amerykę Południową do Afryki, czy coś tego typu. Jak on to mógł stwierdzić? Ano tak, że po prostu, jako że był geologiem, to badając skały po obu brzegach Atlantyku, mógł właśnie stwierdzić, że te skały są takie same i że po prostu to kiedyś było połączone. Więc mega. Dlatego pierwsza rzecz, takie przesłanie z tego odcinka, to to, że każdy z was może być odkrywcą. A druga rzecz to to, że nauczyło mnie to logicznie myśleć, dzięki czemu wiem, że Bianka nie powinna jechać w tym roku na Eurowizję.
Siemano, nerdowska ciekawostka na niedzielę. Każdy wie, że w programowaniu i w programie komputerowym bug oznacza takie niepożądane działanie, jakiś błąd w programie. To samo słowo po angielsku oznacza robaczka, tego samego robaczka, który zeżarł Jonaszowi krzew, pod którym miał cień na pustyni. Polecam sobie przeczytać, jest śmieszny fragment. No i co ciekawe, te słowa oznaczają dokładnie to samo. Do żargonu programistycznego słówko bug wzięło się stąd, że dawniej inżynierowie telekomunikacji zwalali szumy na robaczki w kablach. W rzeczywistości ich tam nie było, ale to był ich taki żart. No i stąd bug oznaczał niepoprawne działanie telekomunikacji. No i stąd przejęło się to i trwa po dziś dzień. Trzymajcie się.
Z racji, że studiuję ekonomię, to może jakaś ciekawostka ze świata pieniądza. I ostatnio bardzo zaciekawiała mnie historia takiego gościa jak Bernie Madoff, pochodzący z żydowskiej rodziny, urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. No i dlaczego jego historia jest taka ciekawa? Ponieważ jest to człowiek, który zbudował największą piramidę finansową w historii świata.
Dzień dobry. I na czym ona w ogóle polegała? Polegała na tym, że zaczęła się w jego młodości. Na początku to była mała, drobna firma, w której od kilku znajomych, od kilku osób z rodziny brał pieniądze i inwestował je. Znaczy mówił im, że inwestuje, a tak naprawdę jego sposobem na ciągłe zyski i na ciągłe zarobki dla swoich klientów było to, że po prostu brał pieniądze jednych ludzi, mówił, że inwestuje w coś tam i później <laughs> brał pieniądze od kolejnych ludzi, od kolejnych inwestorów i pieniądze od tych ludzi, którzy przychodzili później, dawał ludziom, którzy byli wcześniej jego klientami. No i w ten sposób nigdy nie zainwestował ani dolara w żadną akcję, nic nie kupował, tylko po prostu yy, wszystkie pieniądze, które brał od swoich inwestorów, dawał inwestorom, którzy byli u niego już wcześniej. No i przez co zbudował yy, piramidę finansową, która yy, wynosiła sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów i w ogóle była największym przekrętem w historii Wall Street. No i niesamowite jest to w tej historii, no, że on to robił przez wiele lat i oszukiwał przy tym swoją rodzinę, swoją żonę, swoich współpracowników i miał tylko jedno piętro w swoim całym wieżowcu, które właśnie zajmowało się tylko tym przekrętem i które nikt tam nie miał wstępu, nikt tam y, nie chodził i nie wiedział, że robią tam jakiś przekręt. Co prawda wiele osób się domyślało, ale przez to, że zawsze odnosili zyski i zawsze mieli profit, no to postanawiali nie wchodzić głębiej w ten temat, tylko po prostu dać mu zarabiać pieniądze dla nich samych. No i y, do momentu, aż y, po raz pięćdziesiąty firma postanowiła sprawdzić, y, o co chodzi w ogóle w całej tej firmie. No i w momencie, w którym cała giełda i całe Wall Street y, było niewypłacalne, no to wszyscy inwestorzy zaczęli się zwracać do właśnie Berniego, żeby oddał im ich pieniądze. No i nagle się okazało, że nie ma z czego dawać ludziom pieniędzy, bo skończyły mu się zasoby, bo nagle wszyscy chcieli yy, zwroty. No i wyszło, że tak naprawdę oszukiwał wszystkich ludzi, że od ludzi bogatszych pożyczał pieniądze, żeby spłacać innych inwestorów. I to jest jedyny przypadek w historii, w którym inwestor nigdy nie stracił ani, ani dolara na swoich inwestycjach. No a dlaczego tak było? No dlatego, że nigdy nie inwestował, tylko zawsze e, obracał po prostu pieniędzmi, które dostawał. No, taka ciekawostka. Dobrego dnia, dobrej niedzieli i pozdrawiam.